Ocieplenia tego niecki i założenia termopokrywy z ekoskóry na wierzch. Według mnie to jest podstawa i tutaj nie ma co oszczędzać na tym, ze względu na to, że jak zaoszczędzimy kilka stówek na tym, to znowuż włożymy więcej w drewno i tyle w temacie. Przez pokrywę termo nie ucieka tyle ciepła, co przez pokrywę tą czy drewnianą, czy z tego laminatu. Tak jest moje zdanie, przetestowałem. Tak samo miałem też na początku tą wersję tej bali bez hydromasażu i wtedy specjalnie nie ocieplałem tej niecki i widziałem dużą różnicę w temperaturze. Na przykład jak nie miałem ocieplonej niecki, samej niecki, bo górę miałem normalnie termo już założone, to jak wieczorem napaliłem, to rano mogłem się wykąpać. Ale wieczorem następnego dnia już się nie mogłem wykąpać. Już musiałem palić, bo temperatura spadła na tyle, że no już słabo było, żeby się kąpać. Tak samo zauważyłem, że jak wchodzę po nocy tutaj i nie włączam żadnych filtrów, tylko od razu wchodzę bezpośrednio, to dno niecki, tam taka mniejsza misa, jest dużo bardziej, dużo bardziej zimna, jeżeli mamy nieocieplony spód. No to jest natura, no fizyka, no wiadomo, że jeżeli będziemy mieli ocieplenie dobre, no to będzie spoko. Też dobrym tematem jest ocieplenie jeszcze dodatkowo z zewnątrz. Znaczy z zewnątrz. Ocieplenie od wewnątrz tej deski obiciowej, ale no to jest tak jakby z zewnątrz niecki. Można by tak powiedzieć. To dodatkowo też wspomaga. Tak samo obudowanie całego spodu też pomaga w tym, żeby te elementy, które są wykonawcze tam, narażone są też na warunki z zewnątrz. Wtedy je zamykamy w środku i jest, no nie ma tego, nie poddają się wtedy tym całym warunkom atmosferycznym z zewnątrz. No bo jak jakieś śnieżyce są i tak dalej, opady, no wiadomo, że wilgoć wchodzi tam, a pompa jest nieprzykryta niczym, więc ona też wcześniej wtedy skoroduje i tak dalej. Wszystko też zależy, jaką mamy tą pompę.